Z influencerką, że płacili nawet za jej wodę, w której brała kąpiel. I to nie mało, bo w pierwsze 3 dni sprzedaży zarobiła na tym 70 tysięcy złotych. Zostańcie z nami, bo już po przerwie zobaczycie przypadki wzbogacenia się i zbiednienia. Pamiętajcie, że w filmie numer 19 zobaczycie gipsowe rękawice niszczące karierę, a numer 7 pokaże nieudane włamanie na świętego Mikołaja. No i oczywiście oglądajcie, bo numer 1 to nasze najlepsze z najlepszych.
Skorzystaj z niesamowitych okazji za 3, 2, 1, pół! W Lidlu styczniowe okazje za pół ceny. Tak jest, za pół ceny. Od wtorku z kuponem Lidl Plus. Mięso mielone z łopatki wieprzowej za pół ceny. Tylko 5,49 za opakowanie przy zakupie dwóch. Wszystkie wędliny w plastrach 250 gramów Pikok za pół ceny przy zakupie trzech. A dodatkowo cytryny luzem też za pół ceny. Tylko 4,99 za kilogram. Za pół ceny zakupy robię w Lidlu.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej. A teraz odkryj worki Magnum Flex and Strong o świeżym zapachu lawendy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Najczęstszą przyczyną łupieżu są grzyby. Ważne jest, aby w jego leczeniu z odpowiednią siłą zwalczyć właściwy ich rodzaj. Do tego potrzebny jest sprawdzony lek. Lek Nizoral zwalcza drożdżaki i dermatofity, najczęściej wywołujące łupież. Szybko zmniejsza świąd i łuszczenie skóry głowy. Numer 1 w leczeniu łupieżu w Polsce. Lek Nizoral. Precyzyjne leczenie łupieżu.
Hej, jedziemy!
Nowa Kona Electric. Live Unlimited.
Najlepszy manewr? Wyprzedź innych i skorzystaj z wyprzedaży w Hyundai. Sprawdź na Hyundai.pl.
Wszyscy wiemy, że z Kaufland Card
każdy z nas oszczędza!
Robisz zakupy, zbierasz punkty i wymieniasz na super kupony, by kupować taniej, bo wymienianie to oszczędzanie. I
każdy z nas oszczędza!
Od czwartku aktywuj kupon za 300 punktów i kup pomidory w puszce Daftona za 1 grosz. Aktywuj kupon za 1400 punktów i zyskaj 20 zł rabatu przy zakupach za minimum 50 zł. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jak dobrze wstać, skoro świt, przespana Dobre dni.
Z wiekiem spada poziom melatoniny. Melatonina Lekam to aż 5 mg melatoniny. Ułatwia zasypianie i poprawia jakość snu. Melatonina nie uzależnia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melatonina Lekam. Do wyspanych świat należy.
Poznaj historię dwóch kryminalnych umysłów. Ten pierwszy widzi wzory tam, gdzie inni widzą chaos. Ten drugi nie odpuści żadnemu przestępcy.
Przy obecnym stanie wiedzy nie można poświadczyć możliwości takiej hipotezy.
Razem tworzą genialny duet. Astrid i Rafael, kryminalne geniuszki. Od poniedziałku do czwartku od 21:00 na Antena HD. Antena HD. Telewizja dostępna jest w całej Polsce.
W tym tygodniu w Lidlu będzie oryginalnie, aromatycznie i azjatycko. Półki wypełni szeroka oferta produktów Vitasia, bo to tydzień w stylu azjatyckim. Ekstrakt z miąższu kokosa Vitasia 2 plus 1 gratis. Wszystkie makarony Vitasia 2 plus 1 za grosz. Polska kaczka rzeźnik tuszka w super cenie 8,99 za kilogram. Dla takich smaków zakupy robię w Lidlu.
Jaka ze mnie sztuka!
Sztuka mięsa.
A wnętrze? Wnętrze też mam berlinistę. Tada!
Idealny smak berlinek to wysokiej jakości mięso, mieszanka 8 przypraw i wędzenie dymem bukowym. Bez zbędnych dodatków. Po prostu smakowicie. Są parówki i są berlinki.
Ale kosmos!
Gramy razem na Poland Rock Festival w programie Ratujemy i Uczymy Ratować oraz na 33. finale. W PZU pomagamy z serca, chronimy z pasją.
I taka misja ma moc!
Ból gardła psuje ci chwilę z bliskimi? Niezależnie od rodzaju bólu znajdź ulgę, której potrzebujesz. Strepsilem i cytryną łagodzi ból gardła, a Strepsils Intensive zwalcza jego przyczynę dzięki klinicznie udowodnionemu wielofunkcyjnemu działaniu. Przynosi ulgę do 6 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Strepsils. I szybko wrócisz do siebie.
Jakiś czas temu zaczęły mi wypadać włosy. Można było z tym żyć. Wiadomo. Ale po co, skoro jest banalny sposób, aby pozbyć się problemu? Zmieniłem swój szampon na DX2 przeciw wypadaniu włosów. To wszystko. Myłem głowę jak do tej pory, ale DX2 przy okazji wzmacniał moje włosy, które odrastały odporniejsze na wypadanie. Jedyne zmiany u mnie to DX2 i fryzura. Chociaż nie. Jest jeszcze coś. Zmień swój szampon na DX2 i zapomnij o wypadaniu włosów.
Moda na bio? Zawsze w Kauflandzie. Około 100 produktów z kolekcji bio do wyboru.
Moda na wege? Zawsze w Kauflandzie. Około 150 produktów wegańskich i wegetariańskich. I życie w stylu wege jest łatwe. Moda na świadome? Zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki setkom produktów. I wiesz, co jesz. Od czwartku cytryny Kavio opakowanie 500 gramów 3,49. A dania gotowe, wegańskie lub wegetariańskie Garden Gourmet 7,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Wracamy po przerwie. Oglądacie 77 TV. W tej części zobaczycie przypadki wzbogacenia się, a jedynka zmrozi wam krew w żyłach. Zobaczcie koniecznie nasz numer 1. Wracamy po przerwie.
Już od czwartku w Lidlu. Biustonosz z fiszbinami i koronką tylko 23,99. Podkoszulka z bawełny 20% taniej 11,99. A bluza lub spodnie z weluru 27,99. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Zauważasz u siebie zmarszczki. Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin tabletki. Bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q10, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Ból gardła psuje ci chwilę z bliskimi? Niezależnie od rodzaju bólu znajdź ulgę, której potrzebujesz. Strepsils z miodem i cytryną łagodzi ból gardła, a Strepsils Intensive zwalcza jego przyczynę dzięki klinicznie udowodnionemu wielofunkcyjnemu działaniu. Przynosi ulgę do 6 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Strepsils. I szybko wrócisz do siebie.
Skorzystaj z niesamowitych okazji za 3, 2, 1, pół! W Lidlu styczniowe okazje za pół ceny. Tak jest, za pół ceny. Od wtorku z kuponem Lidl Plus. Mięso mielone z łopatki wieprzowej za pół ceny. Tylko 5,49 za opakowanie przy zakupie dwóch. Wszystkie wędliny w plastrach 250 gramów Pikok za pół ceny przy zakupie trzech. A dodatkowo cytryny luzem też za pół ceny. Tylko 4,99 za kilogram. Za pół ceny zakupy robię w Lidlu.
Hej, jedziemy!
Nowa Kona Electric. Live Unlimited.
Najlepszy manewr? Wyprzedź innych i skorzystaj z wyprzedaży w Hyundai. Sprawdź na Hyundai.pl.
Mocny start w Kauflandzie. We wtorek i środę lody zielona budka, litrowe opakowanie tylko 9,99, a mleko łaciate 3,2% litr 2,59 z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
To nie jest pora na podryw, to pora na Maglek B6 Forte. Nowość Maglek B6 Forte. Najwyższa dawka najlepiej przyswajalnego magnezu i żegnasz dolegliwości związane z jego niedoborem. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Maglek B6 Forte. Pora na najlepszy Maglek.
Epicka tragedia Williama Shakespeare'a.
I wtedy giną.
Rzymski honor.
Caius Marcius.
Zdrada ludu.
Pozwól nam go zabić.
Bezlitosna zemsta.
Uciekać.
Po raz pierwszy w ogólnopolskiej telewizji Ralph Fiennes, Gerard Butler, Brian Cox, Jessica Chastain w fantastycznym filmie Coriolan. W sobotę o 21:40 premierowo na Antena HD. Antena HD. Telewizja dostępna jest w całej Polsce.
Mocny start w Kauflandzie. We wtorek i środę świeża ćwiartka z kurczaka z lady tylko 4,99 za kilogram. A banany kilogram jedynie 3,49. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jaka ze mnie sztuka!
Sztuka mięsa.
A wnętrze? Wnętrze też mam berlinistę. Tada!
Idealny smak berlinek to wysokiej jakości mięso, mieszanka 8 przypraw i wędzenie dymem bukowym. Bez zbędnych dodatków. Po prostu smakowicie. Są parówki i są berlinki.
Witaminy i minerały. Wiem, jakie są ważne. Ale ja chcę więcej. Muszę mieć energię na maksa. Więcej. Chcę być odporny na wszystko. Więcej. Zależy mi na perfekcyjnej koncentracji. Więcej!
Jeśli chcesz więcej, sięgnij po Vitotal dla mężczyzn. Vitotal dla mężczyzn zawiera ponad 20 witamin i minerałów w wysokich dawkach, a do tego substancje roślinne i aminokwasy
wzmacniające organizm mężczyzny.
Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
Hej, jedziemy.
Nowa Kona Electric. Live Unlimited.
Najlepszy manewr? Wyprzedź innych i skorzystaj z wyprzedaży w Hyundai. Sprawdź na Hyundai.pl.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Czekolada nas. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają?
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Ale kosmos!
Gramy razem na Poland Rock Festival w programie Ratujemy i Uczymy Ratować oraz na 33. finale. W PZU Pomagamy z Serca, chronimy z pasją.
I taka misja ma moc!
Czego szukamy, panie inżynierze?
Mam dosyć pracy w terenie. Wolałbym przy biurku. Byle nie drewnianym. Bo lubię co lubię.
Będzie dobrze.
Spracuj.pl znajdziesz oferty bardzo dobrze dopasowane do ciebie.
Dzień dobry, pani Krysiu. Przepraszam, znowu zaschło mi w ustach.
Miałam to samo. Proszę spróbować Xerostemin. Lekarz mi polecił. Nie znam niczego lepszego. Xerostemin to wyrób medyczny, który nawilża jamę ustną i jeszcze zapobiega jej wysychaniu. Dzięki temu Xerostemin działa naprawdę długo.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Doktory mają rozwiązania na problemy. Dziękuję za Xerostemin.
Suchość w ustach minie po Xerosteminie.
Wracamy po przerwie. Oglądacie 77 TV. Za chwilę zobaczycie szorowanie motoru z kierowcą w myjni samochodu. Zostańcie z nami, bo już za chwilę ostatnia część programu 77 TV. Film numer 3 poinstruuje Was, jak przeprowadzić rozmowę z elektrownią. Z osiemnastki dowiecie się, jak zniszczyć śledzącego Was drona. Trzynastka rozbawi Was na resztę dnia. Po jedenastce nie wsiądziecie już na kolejkę w Luna Parku. Oglądajcie nas do końca. Wracamy po krótkiej przerwie.
Już od czwartku w Lidlu. Biustonosz z fiszbinami i koronką tylko 23,99. Podkoszulka z bawełny 20% taniej 11,99. A bluza lub spodnie z weluru 27,99. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Jaka ze mnie sztuka!
Sztuka mięsa.
A wnętrze? Wnętrze też mam berlinistę. Tada!
Idealny smak Berlinek to wysokiej jakości mięso, mieszanka 8 przypraw i wędzenie dymem bukowym. Bez zbędnych dodatków. Po prostu smakowicie. Są parówki i są berlinki.
Nurofen daje szybką ulgę w bólu, obniża gorączkę w 15 minut i działa do 8 godzin, pozwalając dziecku na spokojny sen. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czego szukamy, panie inżynierze?
Mam dosyć pracy w terenie. Wolałbym przy biurku. Byle nie drewnianym. Bo lubię co lubię.
Będzie dobrze.
Spracuj.pl znajdziesz oferty bardzo dobrze dopasowane do ciebie.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Najczęstszą przyczyną łupieżu są grzyby. Ważne jest, aby w jego leczeniu z odpowiednią siłą zwalczyć właściwy ich rodzaj. Do tego potrzebny jest sprawdzony lek. Lek Nizoral zwalcza drożdżaki i dermatofity, najczęściej wywołujące łupież. Szybko zmniejsza świąd i łuszczenie skóry głowy. Numer 1 w leczeniu łupieżu w Polsce. Lek Nizoral. Precyzyjne leczenie łupieżu.
Ale kosmos!
Gramy razem na Poland Rock Festival w programie Ratujemy i Uczymy Ratować oraz na 33. finale w PZU Pomagamy z Serca, Chronimy z Pasją.
I taka misja ma moc!
Mocny start w Kauflandzie! We wtorek i środę lody zielona budka, litrowe opakowanie tylko 9,99, a mleko łaciate 3,2% litr 2,59 z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jak dobrze wstać, skoro świt, przespana noc, dobre dni.
Z wiekiem spada poziom melatoniny. Melatonina Lekam to aż 5 mg melatoniny. Ułatwia zasypianie i poprawia jakość snu. Melatonina nie uzależnia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melatonina Lekam. Do wyspanych świat należy.
Poznaj historię dwóch kryminalnych umysłów. Ten pierwszy widzi wzory tam, gdzie inni widzą chaos.
Ten drugi nie odpuści żadnemu przestępcy.
Przy obecnym stanie wiedzy nie można poświadczyć możliwości takiej hipotezy.
Razem tworzą genialny duet. Astrid i Rafael. Kryminalne geniuszki. Od poniedziałku do czwartku od 21:00 na Antena HD. Antena HD. Telewizja dostępna jest w całej Polsce.
Mocny start w Kauflandzie! We wtorek i środę świeża ćwiartka z kurczaka z lady tylko 4,99 za kilogram. A banany kilogram jedynie 3,49. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jaka ze mnie sztuka! Sztuka mięsa.
A wnętrze?
Wnętrze też mam berliniste. Tada!
Idealny smak Berlinek to wysokiej jakości mięso, mieszanka 8 przypraw i wędzenie dymem bukowym. Bez zbędnych dodatków. Po prostu smakowicie. Są parówki i są berlinki.
Nurofen daje szybką ulgę w bólu, obniża gorączkę w 15 minut i działa do 8 godzin, pozwalając dziecku na spokojny sen. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Witaminy i minerały. Wiem, jakie są ważne. Ale ja chcę więcej. Muszę mieć energię na maksa. Więcej! Chcę być odporny na wszystko. Więcej! Zależy mi na perfekcyjnej koncentracji. Więcej!
Jeśli chcesz więcej, sięgnij po Vitotal dla mężczyzn. Vitotal dla mężczyzn zawiera ponad 20 witamin i minerałów w wysokich dawkach, a do tego substancje roślinne i aminokwasy
wzmacniające organizm mężczyzny.
Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
Czego szukamy, panie inżynierze?
Mam dosyć pracy w terenie. Wolałbym przy biurku. Byle nie drewnianym. Bo lubię co lubię.
Będzie dobrze.
Spracuj.pl znajdziesz oferty bardzo dobrze dopasowane do ciebie.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Gdy wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych wracają, bierz Groprinosin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin Forte i wracaj do aktywności.
Ale kosmos!
Gramy razem na Poland Rock Festival w programie Ratujemy i Uczymy Ratować oraz na 33. finale w PZU Pomagamy z Serca, Chronimy z Pasją.
I taka misja ma moc!
Dzień dobry, pani Krysiu. Przepraszam, znowu zaschło mi w ustach.
Miałam to samo. Proszę spróbować Xerostemin. Lekarz mi polecił. Nie znam niczego lepszego. Xerostemin to wyrób medyczny, który nawilża jamę ustną i jeszcze zapobiega jej wysychaniu. Dzięki temu Xerostemin działa naprawdę długo.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Doktory mają rozwiązania na problemy. Dziękuję za Xerostemin.
Suchość w ustach minie po Xerosteminie.
Witajcie po przerwie. Oglądacie 77 TV. Przed wami 20 najciekawszych przypadków. I to już wszystko na dzisiaj w 77 TV. Najbardziej niesamowitym programie edukacyjnym. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Wojna totalna to konflikt bez granic i ograniczeń. Podczas